Wybór konkretnej działki ma bardzo duży wpływ na wiele aspektów. Zacznijmy od kwestii prawnych. Należy zadbać, aby działka miała dostęp do drogi i możliwość pociągnięcia mediów. Tak, ludzie kupują działki, do których potem nie mogą dojechać ani podłączyć prądu. Miejscowy plan zagospodarowania lub warunki zabudowy. Zwracajmy uwagę, co możemy wybudować na konkretnej działce, bo takie przepisy potrafią nam określić kształt, wielkość domu, a także jego ułożenie w stosunku do działki. Drogi. To, czy możemy mieć przydomową oczyszczalnię ścieków, własne ujęcie wody, studnie i całą masę innych rzeczy, nawet takich jak kolor dachu i elewacji. Mój kolega znalazł ostatnio świetną działkę, ale biorąc pod uwagę uwarunkowania prawne tej działki, dom na niej musiałby być trójkątem, trójkątem o bokach pięć na cztery na siedem metrów lub być pod ziemią. Miejscowy plan może pokazać też nam takie kwiatki, jak to, czy na przykład w okolicy może powstać ferma lub inna firma, która uprzykrzy nam mieszkanie w tej okolicy zapachem lub hałasem. Spróbujcie potem odsprzedać działkę czy dom w takiej okolicy. Jeśli o hałasie mowa, to warto też sprawdzić, czy w okolicy nie ma lub nie powstanie nowa droga czy linia kolejowa. Hałas wpływa na nas negatywnie, nawet jeśli nam się wydaje, że jest, będzie akceptowalny dla nas.
Więcej jakościowych rozwiązań dla Twojego domu poznasz na kanale HOLIBOOD Zdrowy Dom.